Witajcie kochani, tłusty czwartek coraz bliżej. Ja mam dzisiaj dla Was alternatywę dla tradycyjnych pączków. Będą takie super pyszne mini bułeczki. Zapraszam. Tutaj mam 160 g mąki migdałowej, 2 jajka, 3 łyżki erytrytolu, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, łyżeczka octu jabłkowego, łyżka serka mascarpone, łyżka mleka kokosowego. Do misy włożę najpierw mokre składniki, czyli jajka, mleczko kokosowe, ocet i mascarpone. Teraz to wszystko razem, słuchajcie, wymieszam. Teraz dodam suche składniki, czyli mąka, proszek do pieczenia i erytrytol. I znów będę mieszać. I mamy to. I teraz będę formować takie małe kuleczki. Słuchajcie, piekarnik już nagrzewam do 180 stopni, grzanie góra-dół. Tutaj mam w miseczce wodę, namaczam sobie delikatnie ręce. I teraz będę formować takie małe pączusie i układać na blasze. I teraz już formuję ostatniego pączusia. Wyszło mi ich 7. Ciach. I teraz wkładam je do piekarnika na 15 minut. I bułeczki mamy upieczone. Bułeczki upieczone, słuchajcie, robi się je bardzo szybko. Możecie je podawać na przykład, polać sobie polewą czekoladową, bądź z erytrytolu zrobić puder i posypać. Bądź możecie też sobie przeciąć na pół, posmarować masełkiem albo nawet nie musicie i nałożyć sobie dżem truskawkowy. Tutaj znajdziecie przepis na ten dżemik. I cóż, polecam też moje mini keto pączki. Znajdziecie je tutaj. Smacznego Wam życzę i dawajcie w komentarzach, czy Wam te bułeczki smakowały. Do zobaczenia niebawem.